Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj jestem w Kaliszu Pomorskim u naszego klienta, gdzie pokażę Wam fajną instalację, oczywiście z kotłem peletowym firmy Windhager. Nie przedłużając, idziemy. Widzę, że klient już tutaj ma składowany pelet i poczekamy tylko, aż nam tutaj otworzy furtkę. Pelet składowany na zewnątrz i idziemy do środka. Słuchajcie, tak jak Wam przed chwileczką powiedziałem, poznajcie inwestora Darka. Cześć Darku.
Dzień dobry, cześć.
My już jesteśmy po imieniu, bo kilka inwestycji za nami tak naprawdę.
Tak jest.
Więc nie będziemy udawać, że mówimy sobie per pan. Więc Darku, słuchaj, jesteśmy na jednej z Twoich inwestycji. Możesz coś powiedzieć o tym budynku? Ja go za chwileczkę pokażę z zewnątrz, bo przelecę się tutaj dronem, żeby go jakby z zewnątrz pokazać. Co to jest za budynek? Ile ma metrów kwadratowych?
Budynek wielkości w granicach 400-420 metrów powierzchni całkowitej z poddaszem użytkowym. 30 metrów długości, w granicach tam 9-10 metrów szerokości. I ogrzewany jest od 8 lat, praktycznie ogrzewany jest piecem Windhagera, firmy Windhager, z której jestem niesamowicie zadowolony, ponieważ w dużym stopniu rzeczywiście ułatwiło mi życie, jeśli chodzi o ogrzewanie tego obiektu. Wcześniej było ogrzane systemem tradycyjnym, czyli drzewem, ale ten system przeszedł do lamusa i w tej chwili funkcjonujemy praktycznie od 8 lat. Bardzo dobra współpraca z panem Justynem, tutaj z Justynem, z firmą Bado. Wszelkie jakieś wskazówki, czy wszelkie jakieś informacje, które chciałem uzyskiwać przy eksploatacji tego kotła, na bieżąco zawsze dostawałem. Bardzo dobry piec, polecam wszystkim rzeczywiście. Mam taki sam zamontowany w domu. Tam jest ten kocioł z tym systemem pneumatyki. Niesamowicie dobrze się sprawdza, także mogę gorąco polecić tą firmę. Firmę odkryłem na targach w Poznaniu właśnie kilka lat dobrych temu i do dzisiaj funkcjonuje i mam nadzieję, że będzie funkcjonował ten kocioł.
Mam jedno pytanie. Czy ja tutaj w ogóle jestem potrzebny?
Nie.
No bo <laughs> no właśnie widzę, przed chwilą nie chciałeś nic powiedzieć, a ja teraz nie mam co robić tutaj tak naprawdę.
No już jak się rozkręciłem. No.
No, chciałem o wszystkim właśnie powiedzieć, że no, najlepszym pokazaniem tego, jak jesteś z nas zadowolony, to jest to, że masz taki kocioł u siebie również w domu, nie? Ale skupmy się na tym budynku, bo tutaj też jesteśmy. 420 metrów. Możesz powiedzieć, jaka charakterystyka jest tego budynku, bo to nie jest dom mieszkalny, prawda?
To nie jest dom mieszkalny. Budynek jest budynkiem użytkowym. Na dole znajduje się apteka, z drugiej strony wynajmujemy pomieszczenia. Poddasze użytkowe z pokojami pod wynajem. Przy czym budynek ma 20 lat, budowany był systemem tradycyjnym z ociepleniem 10 centymetrów styropianu, czyli to nie jest jakaś tam duża ilość, jeśli chodzi o termoizolację.
10 centymetrów?
Od góry jest ocieplony wełną mineralną, ale jest wszystko w systemie grzejnikowym, dlatego jest tylko w niewielkiej części tutaj na dole mamy podłogówkę, a resztę jest grzejniki w dużej, bardzo dużej ilości, w sumie to gdzieś około 30 grzejników jest.
Podłogówkę? Wiesz, jakie pytanie się pojawi kolejne, to moi widzowie często mi je zadawają w komentarzach. Ile spalasz tutaj peletu?
W granicach 10 ton zużycie jest na praktycznie przez cały sezon. Wiadomo, że jeżeli te zimy są jakie są w tej chwili, nie są jakieś dokuczliwe, jeśli chodzi o mróz.
Mhm. Plus minus 10 ton.
Ale plus minus 10 ton, 9 ton, różnie.
Troszeczkę musimy obronić jakby ten wynik, bo na pewno pojawią się, wiesz, w komentarzach, że to dużo, tylko trzeba pamiętać o specyfice tego budynku.
Mhm.
Apteka, ludzie wchodzą, wychodzą.
No tak, tutaj jeśli chodzi o właśnie, to nie jest budynek, który jest budynkiem mieszkalnym. Jeszcze raz chciałem, hermetycznie zamkniętym, jeszcze raz chciałem podkreślić, że tutaj się po prostu dzieje, cały czas coś się dzieje.
Takim hermetycznym, tak?
Na górze też się cały czas dzieje, bo nikt nie przestrzega jakichś norm, jeśli chodzi o
Przestrzeganie takich zasad utrzymywania energii.
utrzymywania ciepła, załóżmy, w pomieszczeniu.
Tak.
Czyli jeżeli otwierasz okno, to powinieneś przykręcić ten grzejnik, ale tego praktycznie nikt nie stosuje, bo po prostu budynek żyje i koniec.
Mhm. Mhm.
No, dlatego to jest naturalne.
I te ciepło jednak ucieka w znacznej ilości, nie?
I to ciepło jednak ucieka, to jest normalne.
Mhm.
Nie?
Masz tutaj również pompy ciepła do ciepłej wody użytkowej, prawda? Czyli to też jest jakby wspomożenie tego układu.
Mhm. Tak, ale to jest wszystko grzane z kotła.
Mhm. Mhm.
500 litrów wody w obu pompach.
Mhm.
Grzanie tym kotłem perfekcyjnie, w granicach 40 minut. Te pompy są nagrzane, pół godziny, to różnie zależy jeszcze od jakości peletu, ale ten pelet to mamy dobry zawsze, nie?
Mhm. Dbacie o to, tak? Czyli zawsze klasowy, dobrej jakości pelet.
Mhm. Jest klasowy, no A1 i tak. Dobre jest właśnie to, że ono się bardzo fajnie otwiera
Mhm.
i te drzewy są takie, że generalnie się bardzo łatwo je rozrywa. Wrzucamy i cała Ameryka uzupełniany na fulla. Działa, działa, tyle roboty.
Tyle roboty.
A co przy tym kotle Ty musisz fizycznie wykonać, żeby on po prostu działał?
I to jest klucz działalności tego kotła, niejednokrotnie, można tak powiedzieć. Z tego względu, że jak rozmawiam ze znajomymi, którzy mają kotły innych firm, nie wierzą, że ten kocioł rzeczywiście jest czyszczony dwa razy w roku. Dwa razy w sezonie grzewczym.
Mhm.
Tylko podkreślam, że jest dość duża kubatura. W domu zdarza się to raz.
Mhm.
Raz w roku, raz w sezonie grzewczym.
Mhm.
Nikt mi w to nie wierzy generalnie, bo przy innych kotłach, użytkowaniu innych kotłów, oni wyciągają popiół, no bo to jest czyszczenie generalne, bo tu jest dwa rodzaje czyszczenia, czyli czyszczenie generalne i czyszczenie to takie to cząstkowe, czy standardowe, jak to zwał, tak zwał.
Standardowe jakieś. Mhm. Mhm.
I to jest cała praca przy tym kotle. Dlatego niesamowitą sprawność ma kocioł, bo rzeczywiście tu masz szufladę 20-litrową, tak, czy 20-kilową już, którą na popiół i przy zużyciu 10 ton popiołu, 10 ton peletu, 40 kilo popiołu to jest wynik, nie?
Tak. Na popiół, nie? Mhm. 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 No i kwestia zasypania.
Niesamowite.
Tutaj nie miałeś możliwości pneumatyki, bo nie masz miejsca, nie?
Tu nie ma, bo jest po prostu za mała kotłownia, żeby użyć pneumatykę, zasypowy system. Sprawdza się po prostu, super rzecz.
Darku, czy miałeś styczność z naszym serwisem? Czy tutaj do Ciebie przyjeżdżają chłopaki?
Przyjeżdżają chłopaki, przyjeżdżają na serwis, bo tam był taki ten gwarancyjny co roku przez pierwszy moment. Później, nawet jak był serwis pogwarancyjny, to normalnie przyjeżdżają, bo to praktycznie nie wiem, czy co rok, czy co 2 lata w tej chwili przyjeżdżają.
Co 2 lata. Mhm.
Jeśli chodzi o całą moją obsługę, to znaczy zdiagnozowanie całości funkcjonowania pieca, to jest zrobione profesjonalnie, trzeba przyznać, bo ta czynność praktycznie jest zrobiona przez cały, no może nie cały dzień, ale kilka dobrych godzin, kiedy praktycznie piec jest cały, czy kocioł jest cały zdiagnozowany od A do Z, rozebrany, wyczyszczony jeszcze także.
I rozebrany i czyszczony. No ale co 2 lata trzeba zapłacić za ten przegląd. Ja zawsze klientowi mówię, że to jest prawdziwy przegląd, że to nie jest kwestia podjechania, wbicia pieczątki i pojechania.
Nie, to jest prawdziwy przegląd. No nie, to są przeglądy prawdziwe. Zresztą ja wychodzę z założenia, że jeżeli już za coś płacę, to też bym chciał, żeby to było zrobione profesjonalnie i koniec. No.
Wiesz, tutaj mi się wydaje, że tutaj skutkuje to, że w kotłach gazowych często jest tak, że przeglądy wyglądają po prostu tak, że przyjeżdżają, tak było kiedyś, że przyjeżdżał fachowiec, podbijał pieczątkę, wziął odkurzacz, wiesz, odkurzył wymiennik kotła gazowego i pojechał i ludzie się wtedy wkurzali tak naprawdę, dlaczego mają płacić, jak to on tylko poodkurzał sobie wymiennik.
Mhm. Nie, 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 nie. No o to chodzi właśnie.
Ale tutaj przy kotle peletowym, no to przy naszym przeglądzie my rozbieramy ten kocioł prawie do części pierwszych i zaglądamy w miejsca, w które ty nie musisz zaglądać przez cały rok.
Do zera. Które ja nie zaglądam, tak, bo ja się skupiam głównie na czyszczeniu, nie?
Czy tam 2 lata.
W sensie, żeby on był czysty w środku i I jeżeli jest komunikat, że wyczyść mnie, i to jest bardzo dobre w tych kotłach, bo jeżeli ktoś jest leniwy
Mhm. Mhm.
i zlekceważy ten komunikat, to po prostu się piec, kocioł wyłączy.
Mhm.
Jak się wyłączy, to masz zimno i tutaj nie ma innej opcji po prostu.
Mhm.
Jeżeli on tobie mówi, że masz go wyczyścić, to trzeba go wyczyścić. On ci daje na to 1 czy 2 dni. Jeżeli nie, no to ja się wyłączam. On tak do mnie mówi, nie?
Mhm.
Oczywiście przebarwiam, ale tak to funkcjonuje.
Mhm.
I dzięki temu ta sprawność tego kotła jest rzeczywiście fajna, nie? Jest stała, no, jest fajna, no, naprawdę działa.
Stała i duża. Czy ty korzystasz z tego wyświetlacza, czy z aplikacji?
Z aplikacji. Z aplikacji praktycznie, jeżeli jest problem z internetem, no to wtedy wiadomo, że robi się to na kotle, jeśli chodzi o ustawienia takie podstawowe, czy tam zmiany temperatur, no różne takie jakie funkcje ma, ale generalnie aplikacja polecam, fantastyczna, fantastyczna.
Darku, czy ty masz jakieś rady <laughs> dla przyszłych klientów, którzy zamierzają kupić takie urządzenie, żeby to urządzenie po prostu nie sprawiało żadnych problemów i było, można powiedzieć, praktycznie bezobsługowe?
Bo urządzenie jest praktycznie bezobsługowe. Jeżeli masz system pneumatyczny, to już kompletnie nic przy nim nie robisz, bo moment zasypania tylko tego swojego całego zbiornika i się nie dotykasz.
Mhm.
W momencie, kiedy ci powie, że trzeba mnie wyczyścić, to jest cała praca.
Mhm.
Nic więcej. Obsługa, jeśli chodzi o menu, to wszystko jest jak najbardziej dostępne, przystępne i każda osoba, która nie ma jakichś nawet doświadczeń z pracą z takim urządzeniem, bez problemu sobie to zrozumie, także to funkcjonuje perfekt. Ale plus jest jeszcze, to znaczy plus, trzeba generalnie przy eksploatacji tego kotła trzeba zwracać uwagę na to, co się sypie. Nie można sypać peletu, który jest niesprawdzony, to jest raz.
Mhm.
Dwa, pelet, który spełnia te normy unijne, to jest dwa.
Mhm.
I ja jestem akurat przywiązany do peletu już dobrych kilka lat z firmy Phoenix Pellet.
Mhm.
Bardzo się dobrze sprawdza, jestem bardzo zadowolony i rzeczywiście efekt, jeśli chodzi o ten popiół, który powstaje w szufladach, to między innymi jest z jakości peletu, który się używa, bo on generalnie nie koksuje w środku, on się nie zgorzeluje, tylko po prostu z tego powstaje normalny popiół i jest spalany tak, jak powinien być.
Popiół.
Nie to, że tam jest jakieś elementy, które nie są w stanie być spalone przez kocioł.
Znaczy my tak, my zawsze każdemu klientowi powtarzamy, że dzięki temu, że ten kocioł sam ustawia wszystkie parametry spalania dodanego paliwa, my tak naprawdę moglibyśmy gorszej jakości paliwo tutaj spalić.
Ale żeby nie mieć żadnych problemów z urządzeniem, żeby klient nie musiał dzwonić.
No ale żywotność. Żywotność się, no o to chodzi.
To ma być urządzenie, gdzie masz sypać pelet i jakby zapomnieć o całej tutaj konfiguracji.
O to właśnie chodzi.
To my jednak polecamy, żeby to był pelet certyfikowany A1 i wtedy mamy pełny ogląd, co tak naprawdę w tym pelecie się znajduje.
O to właśnie chodzi. Tak.
Bo nie wiem, czy wiesz, to tylko jeszcze powiem Ci, że aktualnie trwają prace. Polska Rada Peletu prowadzi prace i rozmowy z ministerstwem, żeby znormalizować, żeby nie można było speletować wszystkiego, bo aktualnie możesz speletować wszystko.
Możesz wszystko, zgadza się.
Tak, oczywiście możesz speletować wszystko, nie dostaniesz znaku N+ czy A1, ale możesz speletować wszystko, więc trwają takie prace, za niedługo prawdopodobnie będzie to znormalizowane i będziesz mógł speletować tylko drewno, a nie jakiś plastik czy jeszcze gorsze rzeczy.
No to super, no to super. Pod tym względem to jest...
Darku, bardzo Ci dziękuję za tą inwestycję. Dziękuję, że chciałeś się podzielić kilkoma informacjami.
Dziękuję również.
Mam nadzieję, że jakieś inwestycje jeszcze przed nami, ale to na razie.
No, mam nadzieję, mam nadzieję.
<laughs> To na razie jest w fazie powijaków, więc jakby nie gadajmy o tym. Bardzo Ci dziękuję za to, że chciałeś porozmawiać z nami.
Dziękuję również. Dziękuję.